Hej, siemanko, z tej strony ja, Lux02 i...
MTS.
A to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Symulator Farmy 2011, niestety bez Patryksiora. Pierwszy nowy nabytek, brona aktywna, 3,6 metra. Firmy nie wiem, bo była używana, kupna, <laughs> było napisane brona. I tutaj jest brona pięcio... No piątki, nie? Brona piątka. I tak, ja biorę sobie Patryka, ciągnij gra, póki go nie ma. I czemu nie było tak długo odcinków? Wakacje sobie trzeba w polu pomagać. <laughs> Nie?
Tak. Ja nie muszę.
No ty nie musisz. Mieszkasz na wsi, ale nie musisz pomagać.
No nie.
No jedź.
Dobra, jadę. A gdzie jedziemy?
No tam, gdzie oraliśmy, nie?
Ale ten ciągnik wolno jeździ.
A ja jadę dwójką i się doganiam.
Ja jadę normalnie ten. Najszybciej jak mogę.
Brrr. No, dzięki.
Nie ma sprawy. O nie. Tutaj. W prawo. Tak?
No.
Bum, bum, bum. Jedziesz, Pało.
Jadam, jadam.
Szerokie te pługi.
Jakie pługi, brony.
No brony, no, znaczy się wiesz. Wiesz, o co mi chodziło.
I ten odcinek może być trochę krótszy, nie? Bo to tylko nas dwóch jest i nie ma za bardzo co do rozmowy.
Tak.
Tak.
I do roboty nie ma co.
No.
A to drugie pole, tylko to zrobimy dzisiaj?
Nie no dwa, no co to jest? Rozumiem krótki odcinek, ale nie aż tak krótki.
Tak.
Sama się zamknij.
Proszę się nie odzywać. Niepytany.
Proszę mnie przeprosić.
W życiu.
Tak. <laughs>
Ja nie mogę jeździć dwójką, bo pisze mi zaraz, że za szybko.
A widzisz, a ty ile idziesz na godzinę?
10.
A ja 18. Ha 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 ha. Ha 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 ha.
No ty jesteś inny.
I może w następnym odcinku będziemy kosić tam rzepak, co jest.
I.
Jak urośnie kukurydza, to może też kukurydzę zaczniemy. Kurde.
I.
I Patryksior97. No nie, nie. A jeszcze omijaki trzeba poprawiać, bo niektórzy nie umieją jeździć.
No, nie będę pokazywał palcem. Chodzi o ciebie. Tarara, tarara.
A i chciałbym powiedzieć, że odcinki będą chyba teraz trochę rzadziej.
Bo nie ma czasu.
No. Może gdzieś to się tak zmieni mniej więcej od września.
Nie no, będą teraz odcinki, nie, ale nie tak często.
No, mówię o tym, nie?
Nie.
Chyba. Ała, moje uszy.
Czemu cię uszy bolą?
Weź uspokój tego psa, dobra?
No, nie mogę ja, nie mam jak.
Czemu?
Zjeżdżaj z drogi. Dobra, ja już jadę na tamto drugie.
Bo...
Tra. Cicho. Ba. Cicho. Sama.
Może sam.
Nie, to ona. <laughs> Jakby Patryk był, to by mieli się go pośmiać.
<laughs>
Prawda?
Gdzie? A, tam.
Kurczę, wjechałem trochę w pole to drugie.
Nie martw się, ja też.
Odkupujesz.
Nie, ty odkupujesz, ty się przyznałeś pierwszy, ja później. <laughs>
O, to... Powiem ci, że ciulowy troszkę ten ciągnik.
Sam go chciałeś.
No bo... Patryk chciał kupić, no to co miałem wybrzydzać?
Trzeba było brać tego małego.
30. <laughs>
<laughs> Nie tego małego ten.
Bez kabiny.
No. Ten byłby lepszy niż takie.
Takie duże, fajne.
Kurde, szkoda, że nie możemy zagrać na dużej mapie i na dużych maszynach. To byłoby chyba ciekawsze.
Czemu nie możemy?
Bo na twoim komputerze będzie się zacinać. Pewnie u mnie też, u Patryksiora, więc...
Możemy spróbować. Nie? No.
To ściągaj mody i pokazuj.
Ty ściągaj.
Pytali się, kiedy się urodził.
A kurde.
No to jutro.
W maju.
Muszę troszkę zagłuszać. Słychać to?
Tak.
<laughs> No to przykro mi bardzo.
Dawaj szybko, będziemy mówić bardzo szybko. <laughs> Albo głośno.
No ale co zrobisz?
No nic nie zrobisz. No bo co zrobisz? No nic nie zrobisz.
Siedzi koło ciebie Kacper?
Mr. Rybano?
No, bo mi jaki robisz?
Nie, ty robisz.
Nie, bo ty robisz.
Nie, ty robisz.
No dobra.
Widzisz, no i trzeba było się sprzeczać.
Chcę wam powiedzieć, że gówno robić.
Co tam się odzywasz?
Mr. Ryba powiedział, że gówno robimy. No bo to prawda, no kurde. Użyźniamy glebę w ten sposób. Oczyszczamy organizm. <laughs>
Ej, ja zrobię kółko, to ty robisz w tym czasie dwa.
No ma, bo mam lepszy ciągnik.
Mogłem sobie wziąć twój.
No.
Idziesz dzisiaj na salę jak coś?
No, mogę pójść.
Pytam się ryby.
A, idziesz na salę?
Kiedy?
Dzisiaj.
O której?
O, nieważne, później ci powiem.
Dobra, idę.
Dobra, idzie.
No to ty też chodź.
No też przyjdę.
Dobra, ale to już nie o tym.
Ale jestem szczęśliwy, chłopie.
Czemu?
O, bo tak, widziałeś mnie, nie? Jak żebym jechał traktorem, nie?
No.
Wyleczyłeś bezpłodność?
Jechaliśmy, nie? I na następny dzień mieliśmy prasować, nie? I kurde. I prasowaliśmy, no nie? I pod koniec akurat się burza zebrała.
No wiem. W ostatniej chwili zdążyłeś.
No i... No.
Mówiłeś o tym.
Kiedy?
W kościele. <laughs>
A. Dobra, no to będziemy kończyć.
Strasznie krótko.
To może jeszcze coś zrobimy?
No ale co?
Nie wiem.
<clears throat> Może byśmy zaczęli kosić.
Nie wiem. O. Ty wiesz co, ja to chyba zaraz zrobię cięcie i poczekam na dzień.
Na co?
Na dzień!
A no dobra, no to rób.
Dobra, widzimy się. Okej, jesteśmy już po cięciu, już mamy tutaj przygotowane wszystko. Przyczepkę i kombajn.
Tak. Jedziemy.
Jedymy.
Mm.
Ej, trochę tutaj nie dojrzało, więc nie wiem, czy to zbierze, czy nie.
Nie, nie zebrało.
Dobra, to tam. Najwyżej nie będziemy zbierać.
O nie.
Magda Gessler. <laughs>
No, słychać troszkę.
No.
Poczekaj, przyciszę.
Właśnie stanę se <laughs> i będę patrzał.
Rewolucje się dzieją. <laughs>
No. O, może powiem plany odnośnie 15.
No. Dajesz.
Wątpię, żeby ktoś napisał komentarz, no ale jak ktoś napisze, to napisze, że czy byście chcieli od razu zobaczyć 15, czy dopiero jak wyjdą jakieś polskie mody i z polskimi modami. Życie nikt nie napisze nic.
Z modami by było lepsze.
No właśnie, też oryginalne maszyny, to by się by coś porobiło, nie? Tak to dłużej by trwało, bo duże maszyny, a tak to na małych to... No zagrałbym sobie na tych polskich, nie?
No. Ile masz procent?
30.
Jest.
40. Ej, no to jest No.
Dopiero.
Ej, no to jest rzepczak, to wiesz.
Taki trochę...
Co?
A, taki dziwny trochę.
No, debilu, odsuń się. Dziękuję.
Nie ma sprawy.
Przejechałbym cię. <laughs>
Musimy zmienić sobie kombajn.
Albo kupić na przykład ten... Sieczkarnię.
No. Nie, lepiej cały kombajn.
A może byśmy zrobili kukurydzę na sieczkę, byłoby fajniej.
Możemy. O, gdzie jest zasiana kukurydza?
Po lewo. Pierwsze pole.
A. Że tam. A.
Okej.
Nieładny jest ten bizon.
A tam nie znasz się.
Ile masz procent?
80, możesz już powoli podjeżdżać.
Tym ciągnikiem się nie da jeździć powoli.
No tak, tak, po drzewach jedź jak Tarzan. No tak, bizon najlepiej jeszcze. No, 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 polski rolnik.
Ile masz?
Jeszcze poczekaj 5 sekund. Dobra, może 10. <laughs>
Dojedziesz do końca?
Nie wiem, ale chyba nie. No. A jak słyszycie jakieś szumy w tle, no to okno jest otwarte i to przez to.
To zamknij.
Nie chce mi się, bo gorąco jest.
Zbyt ciepło właśnie nie jest. O kurde.
O, dzień dobry.
Nie wyjadę. <laughs>
Kurde, mogłem się zastanowić, czy by nie wziąć przypadkiem moda holu. Znaczy się łańcucha jakiegoś, nie do holowania.
No, widziałem kiedyś. Weź no, podjedź tu czymś.
To ty idź sobie.
Dobra.
Co się stało?
Nic. <laughs> Dobra, jadę odprowadzić ten.
Ej, czemu moim? Trzeba było swoim przyjechać, nie moim.
Mój nie ma tyle mocy. <laughs>
A, ty też nie masz mocy. Ja mam siłę, ja mam moc, ja wytrzymam całą noc. Hehe, śmieszne.
Ty nie wytrzymasz.
A założymy się?
Tak.
Ja bym wytrzymał całą noc.
Bez czego?
Siedzieć na kompie to bym wytrzymał.
Na kompie.
Gorzej by było z leżeniem na tym komputerze.
Uspokój tego psa, dobra?
Dobra. To poczekaj. Dzięki.
No nie da się go <laughs> uspokoić.
To weź włącz przycisk taki specjalny.
Dobra, to może taki guzik znajdę gdzieś.
Się taka, w głębina jest, nie? Taka czarna dziura, nie?
No.
Między nogami.
<laughs>
Musi tam nogą dotknąć, nie? Parę razy.
Dzisiaj był szczepiony. Była. Sorry. Ona. Bum, bum.
Gdzie jesteś?
No wysypuję, no.
A niepotrzebnie, bo ja jeszcze mam tutaj trochę.
No, ale miałem już 71%. To wysypałem. A jak tutaj się wysypuje ten zboże, to leci ci kasa?
No.
A bo tutaj się od razu już sprzedaje. Tak?
No i właśnie to jest głupie w tej mapie, że od razu się sprzedaje.
No. Kawałek.
A jakbyśmy grali na tej poprzedniej mapie, no nie, co u ciebie się zacinało, to tak to by tak nie było.
No, ale ten. Nie wiadomo byłby gdzie skup, nie?
Ja wiedziałem, gdzie jest kup. No czekaj! Dobra.
<laughs>
Nie powiem, bo mapa jest fajna, no ale takich trochę smaczków brakuje, takie jak... No, na przykład skup zboża albo stacja paliw. I na przykład realistyki trochę, realistyczne drzwi. Jakieś takie tekstury.
A ta piętnastka to kiedy wyjdzie?
17 września. Coś we wrześniu, ale nie wiem, dzień dokładnie nie wiem.
W maju. <laughs>
Co ty robisz?
Pojechałem wykręcić. No. Odejdź. No, odejdź.
Ale... Dobra, więc się żegnamy chyba, nie? Więc komentujcie.
Lajkujcie.
Subskrybujcie.
Oceniajcie.
Żegnałem się z wami.
Lux02.
I MTS, więc cześć.
Na razie.